Deal, thank you.
Witamy w kolejnym odcinku z Brazylii. Jesteśmy właśnie w miejscowości São Sebastião i idziemy na mały spacer, idziemy najpierw zjeść jakieś śniadanie. Przylecieliśmy wczoraj z Paragwaju do São Paulo i z São Paulo wzięliśmy busa tutaj. Mieliśmy plan brać busy tutaj wybrzeżem, tak jakby w stanach São Paulo i Rio de Janeiro, ale okazuje się, że to nie jest wcale takie proste, bo nie ma busów pomiędzy wszystkimi tymi miastami i też musimy iść na stację się spytać, czy w ogóle dojedziemy do następnego miasta, do którego chcieliśmy dojechać. Jeżeli nie, to trzeba będzie brać przesiadek dużo. Zjedliśmy śniadanie i wkraczamy teraz w Centro Histórico miasta São Sebastião. Pochodzimy tutaj chwilkę i pójdziemy na terminal autobusowy spróbować kupić te bilety. Takie widoki w Brazylii to niestety standard. Generalnie to bardzo cicho tutaj i bardzo mało ludzi nawet na ulicach i tak spokojnie jest w tym mieście. No to taka wiocha, można powiedzieć. Chcieliśmy też w sumie pojechać na taką wiochę typową w Brazylii, bo cały czas tak naprawdę byliśmy w większych miastach. No Florianopolis było mniejsze, to Balneario też niby było mniejsze, ale
Było turystyczne.
było turystyczne i to były takie miasta, faktycznie miasta, a chcieliśmy też zobaczyć, jaki jest klimat w Brazylii na takich wiochach. No i to jest taka wiocha. Patrz, tam jest ładnie, idziemy tam?
Oj, sorry.
Tam jest ładnie. No tam chyba msza jest.
Mhm.
Bardzo cicho, bardzo mało ludzi.
Teraz jesteśmy na takiej głównej ulicy w mieście. Tutaj może trochę więcej faktycznie ludzi. Ale to jest taka główna ulica, którą się wjeżdża do miasta i wyjeżdża z miasta. I jedyna taka większa chyba tutaj. Także no jak już się jakiś ruch tutaj dzieje, to się skupia cały tutaj. A tam ten budynek daleko to jest chyba stacja, tak mi się wydaje.
Idziemy na prom. Ciekawe, ile kosztuje w sumie, tego nawet nie wiemy. Zaraz się okaże. Byliśmy na stacji autobusowej, ale niestety nie ma za bardzo autobusów bezpośrednich jutro. Tak więc myślimy, co dalej robić z tym faktem. Trochę nie mamy pomysłu.
Wygląda na to, że jest za darmo. Chodzimy.
Piesi na lewo, rowery na prawo chyba. Nie, piesi też idą na prawo. Dobra, chodź na lewo.
Z tego co zrozumiałem panią, u której kole kupowałem, bo się jej spytałem, to piesi mają za darmo, a samochód musi coś tam zapłacić. Ale skoro...
Dobra, siadamy tu?
No możemy. No skoro piesi są za darmo, to myślę, że nie jest jakoś drogo. Płyniemy do miejscowości Ilhabela, która jest położona na wyspie o tej samej nazwie i po portugalsku wyczytaliśmy, że znaczy to piękna wyspa. Zobaczymy, czy jest piękna faktycznie.
Już płyniemy. Nie wiem w ogóle, ile mamy płynąć, wiesz?
Parę minut, chyba z 5 minut.
Parę minut. No dobra, zobaczymy.
To jest blisko.
Wygląda, jakby było blisko.
Ale błękitna woda. Piękna. Gdyby słońce tylko było dzisiaj pełne, to byłaby niesamowita. Ale może i dobrze, że nie ma słońca pełnego, bo zapomniałem czapki dzisiaj. Więc spaliłaby mi się łysina.
Prawdziwa dżungla. Wszędzie tutaj w ogóle są te palmy z kokosami. Czasami widać na ziemi, jak leży taki kokos świeży. Patrzcie, jakie ptaszki ciekawe. Podobno czasem sobie wpływają wieloryby do tej zatoczki. I tu jest taki pomnik wieloryba jakby.
Ładnie tu, bardzo ładnie. Ale no taka standardowa mała miejscowość nad wodą, powiedziałabym. Przy plaży są tutaj jakieś bary, restauracje, wypożyczalnia rowerów. Myślę, że standard. No ale jest tutaj ładnie, to na pewno. Zaraz postaramy się wejść trochę bardziej w głąb miasta. No bo oprócz barów na plaży jest tutaj też miasto normalne. Tak więc na chwilę tam zajdziemy. Zobaczcie to. To jest dosyć ciekawe. Taki jakby traktor, powiedziałabym, który wjechał do wody i tam z tyłu są jeszcze jacyś dwaj faceci. Nie wiem nawet, czego oni się trzymają.
Ale to musi być płytkie, bo on jakby po dnie jedzie.
No, tu płytko musi być. Dokąd oni jadą? I w jakim celu?
Poboje.
<laughs> Poboje? He. O, ciekawe to jest.
Bo to chyba służy generalnie do wyciągania łodzi na brzeg, że to jakby wjeżdża, na tym staje łódź i to wyjeżdża z łodzią na takich palach na brzeg. No ale to, co oni teraz robią, no to jest niezrozumiałe dla mnie. Może zaraz się dowiemy.
O co chodzi? Dobra, panowie wzięli tą łódkę, która tutaj stała. Wytłumaczymy trochę, o co chodzi z tymi autobusami. Tak więc jutro chcemy dojechać do miejscowości, która nazywa się Paraty. No i problem jest taki, że jedyny bezpośredni autobus z São Sebastião Do Paraty jest o godzinie 22 z przyjazdem o wpół do drugiej w nocy. Tak więc no nie jest to najlepsza opcja i myślimy nad alternatywami. No i chyba zrobimy tak, że z São Sebastião dojedziemy Uberem do miejscowości, która, muszę się skupić, żeby to wypowiedzieć, Caraguatatuba. Dojedziemy do tej miejscowości i stamtąd jest autobus do miejscowości Ubatuba i stamtąd jest autobus do Paraty. Ale jest też opcja, żeby wziąć Ubera z São Sebastião do Ubatuba i wtedy jechać autobusem z Ubatuba do Paraty. No i wszystkie opcje w sumie są dosyć drogie, myślę, ale chyba i tak jest to lepsze niż ten dojazd przed drugą w nocy. Tak więc jeszcze się wahamy, ale może coś tam się nam uda wymyślić i no najwyżej zapłacimy za Ubera trochę więcej, trudno. Przynajmniej nie będzie przesiadek.
Ale dziwne trochę, że jest tylko jeden autobus do tych Paratów o takiej godzinie, tym bardziej, że te Paraty to jest taka dosyć turystyczna miejscowość.
No i o takiej godzinie, co nie?
Tam dużo jest ludzi. No dziwne.
Dziwne. Jak już wymyślimy, co robimy, to damy tutaj update. Ale to może dopiero jutro rano wymyślimy.
No, ale to São Sebastião okazuje się, że jest trochę dziurą i nie ma generalnie stąd busów za dużo w żadne miejsce. Jest tylko do tych takich dużych miast, więc jak chcecie zrobić sobie taką trasę po na przykład wybrzeżu, tak jak my chcieliśmy zrobić po wybrzeżu tutaj w Stanach São Paulo i Rio de Janeiro, to to nie jest wcale takie proste, bo te busy z reguły jadą tylko do São Paulo albo do Rio de Janeiro. I one, to jest też dziwne, bo one jakby przejeżdżają przez te wsie, te inne, do których chce się dojechać, ale się nie zatrzymują. Nie wiem, czy to jest kwestia dogadania się z kierowcą, czy o co tu chodzi, ale no nie jest ten transport tak dobrze rozwinięty. I w ogóle jeszcze poza tymi Paratami następną miejscowość chcemy odwiedzić i do niej z tych Paratów w ogóle nie ma żadnego praktycznie połączenia, więc nie wiem, czy nie zrobimy tak, to by było śmieszne, że pojedziemy stamtąd do Rio de Janeiro, wrócimy się do tamtej miejscowości i potem znowu pojedziemy stamtąd do Rio de Janeiro, bo to jest chyba jedyna opcja, jaką mamy tak naprawdę. Głupie. Weszliśmy tak bardziej w głąb Ilhabeli i to jest chyba główna ulica miasta. Te góry w ogóle tutaj w tle nam się bardzo kojarzą z Hawajami. Też tak bardzo bujnie porośnięte roślinnością, dosyć strzeliste takie szczyty i dużo takich mgiełek. To jest chyba para wodna, nie?
Chyba tak.
No tak rajsko bardzo to wygląda.
No, kropi, jak popatrzysz na wodę, to widać kropelki w wodzie.
Zaczyna kropić, troszeczkę nas to martwi. Jesteśmy daleko od domu. No ale spoko, w sumie zaczynamy głodnieć, więc tak będziemy chyba szukali jakiegoś miejsca na obiad niedługo. Także się schronimy najwyżej przed deszczem.
Na promie jest ten daszek, więc na promie nie zmokniemy.
Un acai?
Taki. Takie?
No. A, pequeño?
Takie?
Kupiliśmy acai, czyli takie lody, lodosorbet taki można powiedzieć. Pani nam tutaj zasugerowała, żeby takie kulki czoko do tego wziąć. Sprawdzimy. To w Europie chyba da się też kupić, nie?
Tak, normalnie.
Ale no tutaj to jest tutejsze, jakby tradycyjne, ten owoc jest stąd. Spróbuj. Kosztowało 15 reali, czyli tak 14 zł jakoś. Ale jest tego w sumie całkiem dużo, więc...
No, dużo, dużo.
A to i tak jest najmniejszy rozmiar, jaki w ogóle był, więc myślę, że całkiem sprawiedliwa cena. Jak tam ci smakuje?
Lody. Tutaj kokos na ulicy. Tak jak mówiliśmy, co jakiś czas widać kokosy. Idziemy tą samą drogą, co na początku, a teraz jest odpływ. Tutaj cennik dla pojazdów na prom.
Sprawdziliśmy właśnie i okazuje się, że acai, owoc acai, chociaż też piszą, że to roślina w sumie jest bardziej niż owoc.
Bo to jest robione z jagód tej rośliny.
Mhm. Nie pochodzi konkretnie z Brazylii. Pochodzi ogólnie z terenów tropikalnych Ameryki Południowej, więc zakładam, że pewnie jakiś tam Ekwador, Kolumbia, Peru też jakby występuje. Ale mi się to tak konkretnie z Brazylią kojarzy w sumie.
Tutaj to widzieliśmy po raz pierwszy.
Tutaj często to tutaj spotykamy taki jakiś food truck albo jakaś taka budka, gdzie sprzedają to acai.
I często jest, no.
I no mi smakuje.
Już na promie powrotnym. Dopłynęliśmy. Niestety trochę kropi deszcz, ale nawet przyjemnie, bo jest trochę chłodniej.
Spoko jest.
Jest okej.
Jesteśmy z powrotem w São Sebastião. I tu jest taka ulica w sumie z knajpkami chyba.
Witamy z naszego pokoju, który wynajęliśmy na Airbnb. Tak on wygląda. Pokażę widok z okna. Taki mamy widoczek z okna. Na góry w sumie. I będziemy testować właśnie jedzenie.
No, mało tego.
Mamy dwa dania, dwie pozycje. Mamy tajarin. Zaraz w sumie wygooglujemy, co to w ogóle jest, bo tak w ciemno tośmy to wzięli. I mamy...
Jakiś makaron taki z sosem pomidorowym. Tu nie wiem, czy nie jest jakaś ser, szynka w środku.
Wygląda to w ten sposób. Są to takie rolatki w sumie w makaronie. Wyszukaliśmy w internecie, co to jest talharin. Po włosku to jest tagliarini. I to podobno ma być jakiś rodzaj makaronu długi jak spaghetti, podobny do tagliatelle.
No to nie jest to.
No to nie jest to. Oni to tak nazywają. No ale moim zdaniem nie jest to złe jakby.
Może to trochę dziwne, ale moim zdaniem to smakuje jak pizza, ale w innej postaci.
No bo to jest podane tym sosem pomidorowym.
No takie jak na pizzy.
Takim jak na pizzy.
I ten makaron, ser, szynka, dla mnie smakuje jak pizza.
Ser, szynka. Ale tylko ten środek pizzy jakby, bez ciasta, nie?
Mhm. Dobra.
Smaczne. Sprawdzę, ile za to zapłaciliśmy, bo w ogóle <laughs> nawet nie wiemy, ile za to zapłaciliśmy, bo na terminalu się nie wyświetliła cena. A no my wiecie, jak po portugalsku mówimy, więc nawet nie wiedzieliśmy, jak się spytać za bardzo. Sprawdziliśmy, zapłaciliśmy 30 reali za to, czyli jakieś 28 zł.
Spoko cena, ale no właśnie, trochę mała porcja, no.
Trochę mała porcja, nie?
Ale w smaku git. Ja no, najbardziej porównałabym to do pizzy. I mamy w sumie oregano. <laughs> Jakby to tak oregano jeszcze posypać, to myślę, że byłoby jeszcze lepsze, ale jest okej.
To było danie numer 1.
Przystawka.
<laughs> Przystawka w sumie, nie? No bo to małe było. Mamy danie numer 2. Które chcesz wyciągnąć i zaprezentować?
No. Mhm.
Nie będziemy kłamać, jedliśmy już to danie wczoraj.
I dlatego po nie wróciliśmy.
Bo było całkiem smaczne, było całkiem tanie i całkiem syte. Tadam! Jest to burger taki... Powiedziałbym, że taki burger, tak jak wyglądają burgery na ulicy w Brazylii, ale takie lepsze, takie... To jest taki burger fancy, jakiego dostaniecie jako street food w Brazylii.
Mhm.
Są tutaj dwa rodzaje sera. Jest jajko, wołowina oczywiście, pasta czosnkowa Sałata, pomidor i bekon.
Bekon.
I 30 reali taki burger kosztuje, czyli jakieś 28 zł. No to nie.
A i ogórki jeszcze. Okej, mamy update co do tego, jak przemieścimy się do kolejnego miasta. Udało się nam zamówić Ubera, będziemy jechać nim 2 godziny i kosztuje 150 reali, ale tak naprawdę jak się policzy te wszystkie autobusy, to wyszłoby i tak podobnie.
No troszeczkę drożej tak wychodzi, no ale jednak jest wygodniej, no bo nas wiezie samochód, więc...
Tak. Więc jedziemy samochodem do miasta Ubatuba i z tego miasta mamy jeszcze autobus do Paraty. Tak więc no, udało się. Zaraz podjedzie kierowca, to chyba on? Nie, nie, to nie on. Tak więc kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym.